Mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak było na początku i zawsze i ninie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska Królowa, witaj Panno nad Panny, Gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, śpiesz się zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę obrał Słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ognisko, i powietrze, i wody tworzył przeźroczyste.
Śpiewa też widzę nawet. Śpiewa godzinki.
Ciebie oblubienicę przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie.
Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani, nasza łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje i niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Ty, o Panno, porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy Świętej, jedyny Bóg na wieki wieków.
Amen.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Ty bądź nam miłościwa Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy.
Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im bóstwie Duchowi Świętemu, Jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Zawitaj, Panno mądra,
W domie poświęconym, siedmioma kolumnami, pięknie ozdobiony, od wszelakiej zarazy, świata ochroniona, pierwej święta w żywocie, Matki zrodzona, Tyś Matką wszech żyjących, Tyś jest świętych drzwiami, nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami, ogromna czartu jesteś,
krzyk łobuz silny, bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny.
Sam ją stworzył w Duchu Świętym.
I wyniósł ją nad wszystkie dzieła rąk swoich.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu i bóstwie Duchowi Świętemu, jak było na początku i zawsze i ninie, niech Bóg Trójcy jedyny na wieki wieków słynie.